To jest drugie nagranie w serii. No nie wiem jeszcze, jak je nazwę, ale będą ponumerowane. Więc siedzę tutaj, gdzie przyjechałem. Wiecie, przełączę. O, stoję na parkingu przed Home Depot. No i nagrywam się dla was. No właściwie ja nagrywam się dla siebie, moi drodzy. To nie jest tak. Bo wiecie, mi się wydaje, że ja jestem dobry w tym nagrywaniu się, wiecie? Bo kto by chciał patrzeć na takiego starca, taką gębę. <clears throat> A jednak ludzie patrzą, nie? Komentują i, i, i to jest bardzo dla mnie ważne. Słuchajcie, moi drodzy, teraz, no nie? I postarajcie się rozumieć, co ja mówię. Ja, ja już dawno to planowałem, jak to ma się wszystko wydarzyć. A jak mnie wkurzyli z tym, że lekceważą takich ludzi jak ja. No nie? Słuchajcie, ja mam historię zawodową nieskazitelną. Ja y, odnowiłem, wyremontowałem wiele domów. Mam to wszystko w papierach, bo wiecie dlaczego? Bo zamówiłem sobie Confidential Records, nie? Z, na moje, na moje nazwisko. Każdy może zamówić i dostanie. I tam jest wszystko wypisane, wszystkie moje kontakty. Słuchajcie, <clears throat> prawie jak teka F B I, no nie? Wszystko mają. Numery telefonów, no nie? Ja wam to pokażę. Nie? Ale też mają wszystkie adresy, jakie ze mną były associated, no nie? I a, okres od kiedy do kiedy tam mieszkałem, sprzedałem i tak dalej, nie? To wszystko jest tam, nie? Ale czekajcie, ja tutaj się za dużo rozpędziłem, o tym muszę przerwać na chwilę. Będę... A, no to wiecie, ja teraz dostaję <clears throat> z tych kart kredytowych wezwania do sądu, no nie? No wiadomo, że przegram, no nie? Ale będę składał wyjaśnienia. To, to się, co się odwlecze, nie uciecze. Będzie zasądzone, będą dostawać z mojej emerytury część jakąś, no nie? A dwa, co ja chciałem powiedzieć. Kurde, znowu myśli mi uciekły, przerwę na chwilę. Dwa, moi drodzy, to są wszystkie te tutaj aresztowania i pobyty w, w, w szpitalach psychiatrycznych. I jeszcze na koniec ostatnie zdarzenie z kapem, który mnie rzucił o glebę. Ja pójdę do sądu i ja będę kontratakował. No nie? Ja wszystkie te trzy zdarzenia wyciągnę.